Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, jedną z popularnych ostatnio form przemocy w sieci jest wykorzystywanie wizerunku słabszych istot, istot, które potrzebują pomocy, istot, które potrzebują wsparcia, do nabijania sobie kapitału politycznego, do nabijania kapitału społecznego. Praktycy wpływu społecznego wykorzystują biedne, słabsze istoty do tego, żeby przedstawiać się jako ci, którzy niosą pomoc, którzy wspierają, którzy pomagają. W ten sposób wykorzystywano już środowiska osób homoseksualnych, w ten sposób wykorzystywano środowisko osób niepełnosprawnych, w ten sposób próbowano wykorzystać nauczycieli. No i niestety wykorzystuje się również biedne zwierzaki. Wszyscy dobrze pamiętamy sprawę posłanki Scheuring-Wielgus, która bardzo deklaruje, że walczy o prawa zwierząt, a zapomniała, jak oddała do schroniska dwa swoje psiaki, Czarną i Mambę, tylko dlatego, że przeszkadzały jej w przenosinach z domu do kamienicy. Dziś w Fundacji Siedmiu Krasnoludków gościmy prawdziwą obrończynię praw zwierząt i jej dwa cudowne psiaki. Proszę Państwa, Jola Tuzinek, Stefcio i Stelka. Zapraszamy. Jolu, powiesz coś nam bliżej?
Dzień dobry kochani, jestem wolontariuszem w schronisku. Moje psy są również uratowane z psiej bezdomności. Stella jest wzięta psem z ulicy, natomiast Stefan jest uratowany ze schroniska, gdzie żył w koszmarnych warunkach, był ciężko chory, trzeba było zapewnić mu dom tymczasowy. Po 3 tygodniach stwierdziliśmy, że Stefan zostaje u nas, został zaadoptowany i jest naszym członkiem rodziny. Tak jak mówiłam, jestem wolontariuszem, zapraszam wszystkich innych chętnych również do przyjścia do nas do schroniska w każdym jednym miejscu w Polsce, żeby zobaczyć, jak wygląda życie psów w schroniskach, bo w internecie, na Facebooku jest nas mnóstwo, ale to polega na klikaniu, na wysyłaniu serduszek, na biadoleniu, a nie na realnej pomocy dla zwierząt. Więc zapraszam do schroniska. Warunki w schroniskach są ciężkie, środki są przekazywane, bo wiem, jakie środki nasza gmina przeznacza na każdego jednego psa. Natomiast czy one są wykorzystywane w pełni, nie wiemy, bo ani opieka medyczna nie spełnia swoich wymogów, ani karmy nie są wysokiej jakości, więc nie wiemy, jak to naprawdę funkcjonuje i jak te pieniądze są rozliczane. A jak najbardziej polecam psy ze schronisk do adopcji. Są to najukochańsze psy, najwierniejsze psy, przyjaciele na całe życie. Ja jestem jak najbardziej za.
Mam dwa i nie żałuję, absolutnie.
Bardzo serdecznie dziękujemy Joli, bardzo serdecznie dziękujemy Stelci i troszkę wycofanemu Stefankowi. A ja zapewniam Państwa, że Fundacja Siedmiu Krasnoludków zajmie się i przyjrzy się problemowi, jak traktowane są w Polsce bezdomne zwierzaki, zwłaszcza bezdomne psiaki, co dzieje się w schroniskach, co dzieje się z pieniędzmi, gigantycznymi środkami, które gminy przeznaczają na schroniska i co dzieje się z psami, które tam trafiają. Pozdrawiam serdecznie i życzę dobrego dnia. Dziękujemy.